Mógłbym jeść pizzę na okrągło. Haha, <laughs> ten serial jest genialny. No super. Prosto na spodnie. A, muszę je wyczyścić. Serze pizzowy, czemuś mnie zdradził. Ale i tak dobry. Zmywaj się, sosie. Co tu się dzieje? Nic? Ta, akurat. Przesuń się. Powinnam ci to wcześniej pokazać. Jeśli złożysz dwa kawałki w ten sposób, nie zmarnujesz sera i się nie pobrudzisz. Ło, dzięki, mamo. Genialny patent. Wszystko dla mojego syneczka.
Mamy i te ich okropne romansidła. Nie da się ich odciągnąć. Nawet nie zauważyła Jennifer. No dalej! Musi się zmieścić. Co tu się dzieje, kochanie? Ten plecak jest za mały na moje rzeczy. Przestań, wszystkie zeszyty pognieciesz. Niczego cię nie nauczyłam? Daj mi to. Tak dbasz o swoje rzeczy do szkoły? Przepraszam. Przecież kupiłam ci teczkę, prawda? Dlaczego jej nie używasz? Chociaż w sumie... Być może uda mi się ją inaczej wykorzystać. Weźcie teczkę i odetnijcie górę. Oznaczcie przegródki w dowolny sposób. Włóżcie do środka notatki. Jeszcze ta. Później mi podziękujesz. Proszę. Fajne to, mamo. I wszystko się zmieściło. Zawsze można na ciebie liczyć. Mam nadzieję, że od teraz będzie porządek. A najlepsze jest to, że wiem, gdzie co jest. Notatki z chemii? O, tutaj. Idę już, bo się spóźnię. Po szkole wszystko ci opowiem. W końcu mogę wrócić do mojej genialnej lektury. Wróciłam ze szkoły. Pora na zabawę. Napój i frytki. Pychota. Gul, gul, gul. Ach. Od coli psują się zęby. Ble.
To obrzydliwe. Będziesz jadła zdrowo. Jak to? Właśnie tak. Wypij sok marchwiowy i zjedz marchewkę. Marchewkę? Ale mamo, ja ich nie lubię. Zjedz to. Chcę frytki. Warzywa są o wiele zdrowsze. Cóż, więcej marchwi dla mnie. Chwileczkę. Ta zabawka mnie zainspirowała. Wypełnijcie zabawkę sokiem marchwiowym. I zamroźcie. Włóżcie zamrożone paski do pudełka po frytkach. Gotowe. Kochanie, kolacja na stole. Nie chcę żadnych warzyw. Mam dla ciebie coś specjalnego. Tadam! Frytki? Pychota! Ale smaczne! Nigdy się nie dowie.
Prawdziwa siła tkwi w skupieniu. No weź, mamo!
Tylko dbam o kwiatki. Czyż nie jest piękny? Ale nie może się równać z moim synkiem. Ostrożnie z ramionami.
Prawy sierpowy! Lewy hak! I powtarzamy całość. Heja! Uff! Wylewam z siebie siódme poty. Przerwa na łyk wody. Okej, runda druga. Muszę być gotowy na atak zza pleców. Kwiatek! Tylko nie ulubiony mamy!
Co to było? Steven, wszystko gra?
Tak, nie musisz przychodzić! Muszę to posprzątać. Ile bym dał za cichy odkurzacz? Tyle ziemi weszło do tej doniczki? Mama jest zajęta, prawda? Oby nie pracował za głośno. Muszę się spieszyć. Wpycha ziemię w listwy. Całkowita strata czasu. Myśl, Steven, myśl. Już wiem. Wystarczy kilka słomek. Bingo!
Owińcie je gumką recepturką i wsuńcie w rurę odkurzacza. Jak na razie nieźle. Teraz odkurzycie najciaśniejsze zakamarki. Zwykła końcówka nie dałaby rady. Wciągają ziemię aż miło.
Oj, nie zauważyłem. Idealnie. To moja nowa tajna broń.
Mama idzie. O, cześć! Tylko sprzątam. Widzisz?
Wychowałam dobrego chłopca.
Co poradzić? W końcu jestem zaradny.
Wow, czas przekąsić coś słodkiego. O, nie pozwolę na to. Żadnych słodyczy przed obiadem, znacie zasady. Zabieram to. Jeśli chcecie coś przekąsić, zjedzcie sobie po granacie. Serio? Nie mamy nawet jabłek ani pomarańczy?
To chyba jakiś żart. Jak niby mam to zjeść?
Na mnie nie patrz, nie mam pojęcia.
Cóż, dobrze, że zawsze mam przy sobie młotek. Nie. Chyba potrzebna będzie piła. Ech, to też się nie nada. Do tego trzeba naprawdę mocnych narzędzi. Hej, co ty wyprawiasz? Wypija cały sok, nie jedząc pestek. Jak ty to zrobiłaś?
Daj mi to, a ci pokażę. Kładziesz granat na boku i kroisz na pół. Pyszny sok jest w środku, schowany w małych nasionach. Trzeba wyjąć te soczyste pyszności. A później jest już tylko łatwiej. Weź wielką strzykawkę i ją napełnij. Włóż do środka jak najwięcej nasion. A teraz czas na wyciskanie. Proszę bardzo. Można wycisnąć sok prosto do buzi.
Ale pycha! I wcale nie trzeba się męczyć. Jesteś geniuszem.
Chyba coś dostałam. Impreza? Idę! Tylko się przebiorę. W co by się tu ubrać? Może w to? Robi się niezły stosik, Kate. Chyba znalazłam. Będę wyglądać zjawiskowo. Zdecydowanie dobry wybór. Chwileczkę. Co, ja mam to posprzątać? A nie mogę po powrocie? No super. Spóźnię się jak nic. Wieki miną, zanim to ogarnę. Hm? Już wiem. Powieście poszewkę na oparciu krzesła i pociągnijcie w dół. O tak. Teraz możecie wrzucać ciuchy do środka. Kilka minut i posprzątany. Mama przyszła zobaczyć. Kto wie, może wam pożyczy to i owo. Trzymanie porządku ma swoje plusy. Dzięki. Pa, mamo.
Wreszcie zjem batonik z granoli. Ale mama wie, że dźwięk papierka oznacza spory bałagan. Ups! Mama jest zła. Niezły rzut, mamusiu. Ale i tak go zjem. Połóżcie chodniczek do góry nogami i odrysujcie na nim kształt kapcia. Przyda się grubszy marker. Po wycięciu pokryjcie go gorącym klejem. Najlepszy będzie wzór zygzaka. Teraz przyklejcie go do podeszwy kapcia. Tylko pamiętajcie o drugim. Za chwilkę będzie tu czysto. I zamiatamy tu i posprzątamy tam. Przyjemniej będzie z muzyką. Jeszcze tutaj. I skończony. Po okruszkach ani śladu. Dobra córcia z ciebie, Jennifer. Trzymaj swoje kapcie.